To zresztą fragment piosenki pod tytułem Drogi kolego. Poproszę, lubi pani Patrycję Markowską?
Bardzo.
Ja też bardzo. Fajna dziewczyna jest w ogóle.
Tak.
O, dobrze. Więc tak, mamy 5 kopert.
No, 5 kopert.
100-procentowy wynik. I tu się brawa należą przed licytacją.
Brawo.
Bo to są brawa za wiedzę. Pytania były i łatwe, i trudniejsze. Różne po prostu. Ale nie było łatwo wygrać 5 kopert. No i czas na licytację. Pani Renato, czy chciałaby mi pani sprzedać te koperty, czy pojadą z panią do Kielc?
Nie wszystkie.
Dobrze. Którą lub które koperty pani chce sprzedać?
22 chcę sprzedać. Na razie.
I ewentualnie?
No i ewentualnie 21.
22 i 21. Chce pani sprzedać.
Tak.
To przesuńmy te, o których rozmawiamy, do mnie. Za te dwie koperty mogę dać po 1000 zł.
No nie, panie Krzysztofie, po 1000 zł pan podbija. Nie, no niechżeż pan pokaże charakter swój.
Proszę, 10 tysięcy za dwie koperty.
No, rozumiem. Bardzo dziękuję. Tak, to mi się podoba. 40 tysięcy.
10 tysięcy za te dwie koperty to jest ostateczna kwota.
<laughs> Nic więcej.
Nie są warte więcej.
Mhm.
I tak przepłaciłem.
No dobra.
10 tysięcy, tak?
10 tysięcy dwie koperty.
Proszę, 10 tysięcy do studia.
No i co? 3 koperty moje, tak?
No, możemy się potargować o kolejny.
Mhm. No tak. Tu jest 10 tysięcy, a jak tam mam minus 100, minus 50, to już tak średnio. No dobrze, no to targujmy się.
O którą? Wszystkie trzy?
Nie, najpierw jedną.
Czy która?
41.
Za ile?
Drugie 10 tysięcy.
Za jedną kopertę za dużo.
Tak?
No to tu poszły, a tu nie? Nie można tak?
Nie, za 41 mogę dać 3000.
4.
4000 do studia, proszę. W sumie ma pani 14 tysięcy i dwie koperty. Ja mam 3 koperty.
No. No tylko, że pan jak weźmie to 31 ode mnie, to pan nic nie straci, a ja jak je zostawię, być może stracę wszystko. Chociaż może tam wcale być niezła kwota.
Dlatego mówiłem,
No.
że na koniec pogadamy o 31.
Pan tutaj tak symuluje, że ja nie wiem. Ja też lubię kłamać i umiem. Ale to, co pan tutaj wyprawia z nami, to już...
Ja w ogóle nie kłamię.
Nie, w ogóle. Piekło tam takie czeka normalnie żywy ogień.
W ogóle. Powiem więcej, ja nie umiem kłamać.
W ogóle. W ogóle.
Od czasu do czasu blefuję tylko, jak w grze. To wszystko.
No. No to poblefujmy dalej.
Chciałaby pani sprzedać 31?
Chciałabym sprzedać.
Jest jeden problem tylko.
Że?
Ja jej nie chcę kupić.
No.
Co robimy?
No Boże, kochany, teraz.
Ile tam pani ma, pani Renato, kaski?
No 16.
Przyzwyczaiła się pani do tej kasy już?
Wie pan, jakie są kobiety.
Wiem.
No.
To jak to, ale ja to wiem dobrze.
No, ja też.
Ja czuję, znam kobiety, że się pani przyzwyczaiła do tych 16 tysięcy.
Przyzwyczaiłam się już. Odebrać mi teraz to.
Razem niech pani trochę poczeka z tym przyzwyczajeniem.
Tak?
Tak.
Mhm. No to co, kupuje pan tą kopertę ode mnie?
Mogę ją wziąć ewentualnie, jak pani mi dopłaci. To mówię szczerze. Bo nie jestem zainteresowany kupnem.
Tak?
Mhm. Dlatego powiedziałem, <clears throat> lepiej się nie przyzwyczajać do 16 tysięcy. Dobrze. Ile pani proponuje mi kasy, żebym ja wziął tę kopertę 31? Ja obiecuję, że pani pokaże, co tam jest.
Żeby pani <laughs> mówiła, że tam kłamie.
No 2000.
Ja nie umiem kłamać. Słucham? Co? W ogóle nie słyszałem tego.
Tak? Pan tam dobrze usłyszał.
Moja propozycja jest taka. Jak dopłaci mi pani 6 tysięcy, biorę kopertę. I pani zostanie wtedy na czyściutko, czyściuteńko 10 tysięcy. I uroczyście otwieramy i zobaczymy. Żeby nikt nie mówił, że kłamie.
No to niech pan trochę zjedzie jeszcze.
Płaci pani, pani Renato?
Niech pan zjedzie chociaż troszkę. Chociaż troszkę. Tak na 4, tak na 4.
500 złotych? Zjadę 500.
A 1000?
Dobrze, ostatecznie 5 tysięcy może być. Ale więcej już niech pani nie prosi mnie.
No i dobra.
Proszę 5 tysięcy na moją stronę. Tu ma pani odliczone, to jest 2 razy po 5.
Nie wiem, gdzie jest. Tu jest?
Tak, tak, tu jest też 5.
Tu jest? Proszę bardzo.
5 moje. I obiecałem, prawda, że 31 zabiorę i uroczyście otworzymy.
Mhm. Tak. Uroczyście otworzymy.
Proszę wziąć kopertę do ręki, bo to jest moja koperta, prawda?
Pana koperta.
Proszę jeszcze nie otwierać, żeby nie mówili, że ja kłamię, prawda? Tak?
Tak? A blefuję.
Bo ja po prostu, ja nigdy nie kłamię, tylko czasami trochę blefuję.
Blefuję. Tak? I zaraz otworzę. 100 tysięcy złotych.
5 tysięcy... Nie, 100 tysięcy, na pewno nie. Tak, już bym nie był brutalny, ale pani mi zapłaciła 5 tysięcy, żebym wziął kopertę 31, tak?
Co jest? Mhm.
Co tam jest?
Ja jestem wytrzymała naprawdę nerwowo, ale tutaj to już 300 złotych.
300 złotych.
No taka cisza. <laughs>
Ale targ był dobry, prawda?
Bardzo dobry. Panie Krzysztofie, no to powiem panu.
Zapłaciłem pani 5 tysięcy, żebym wziął 300.
Odzyskuję. Tu oddaję panu honor w tym momencie już. Tak.
To niszczymy, to moja koperta.
Niszczymy. Wow. <laughs> Tak jak w pracy mam.
I jeszcze zapytam panią, czy chciałaby pani ode mnie odkupić jakąś jeszcze kopertkę?
Nie. Chyba że pan mi podsunie, biorąc to na swoje sumienie.
Pani Renata, a powiem, że mam dobre koperty.
Tak?
Mhm. Pamięta pani, jak powiedziałem, uff, odkupiłem to, co chciałem?
Wszystkie?
No bo tych 300 nie chciałem tak naprawdę, prawda?
No, wszystkie są dobre?
A wtedy nie blefowałem, nie kłamałem wtedy.
Nawet nie blefowałem, bo pan nie kłamie, tylko blefuje.
Nawet nie blefowałem, tak. Same takie uff koperty mam.
Uff.
Którą pani ode mnie kupi?
Nie odkupię.
Pożałuje pani.
A pan...
Na przykład dwunastkę. Chce pani odkupić?
No nie, bo pan mnie nie scygani. I nawet tego nie będę mieć. Co mam?
Dlaczego z cygani? A co to?
No tak.
Czy to zabawa jest?
No.
Bawimy się?
Bawimy się.
Dwunastkę sprzedaję.
No, chyba że mi pan powie, że tam nie ma. Na przykład, no.
Minusów? Nie ma.
Nie ma minusów.
Same dobre koperty. I nie blefuję.
A zero?
Nie ma.
Nie ma. No tak, 300 też jest dobra koperta. No. Za ile mi pan sprzeda tę dwunastkę?
Którą kopertę chciałaby pani kupić? Dowolną proszę wybrać.
O, 41.
Zapłaci pani 5000 za 41?
Nie, więcej niż 2000 nie zapłacę.
To zobaczmy, co tam jest. Proszę bardzo. Proszę, proszę. 5000, tak? Chciałem za to. Ile jest?
10 tysięcy.
10 tysięcy. Nie wierzyła mi pani, tak? Mówiłem, że nie blefuję.
No. <laughs>
Proszę, do niszczarki. Straciła pani już jedną szansę.
Teraz mnie pan w maliny wpuści równo.
12. Kupi pani?
12. Za 5 tysięcy?
Tak.
No, kupię.
Proszę, 5000. Dziękuję. Koperta 12 jest pani. Proszę bardzo.
Ale ja chcę zajrzeć.
Proszę uprzejmie. Za 5000 pani kupiła.
Tak.
Ile tam jest?
10 tysięcy.
Mówiłem, że nie blefuję, pani Renato. Też otwórzmy, żeby wszyscy widzieli, żeby to było jasne, co jest na stole. To pani koperta. Kupi pani kolejną?
No ale to już trochę mało mam.
No rzeczywiście ciężko <laughs> będzie to kupić.
No.
No dobrze, za 6000 sprzedam jedną z tych kopert. Albo te dwie koperty za wszystko, co pani ma, czyli za pieniądze i tę kopertę 10 tysięcy.
Jedną kopertę chcę kupić. Tego nie ruszajmy.
Którą?
Tego już nie chcę ruszać.
Którą?
21.
21 jest nie na sprzedaż.
Chyba że kupi pani ode mnie 21 za wszystko, co pani ma.
Nie. No to 22. Ale pan mówił, że dwie pan chce sprzedać mi. No.
Dobrze, rzeczywiście mówiłem.
Tak. A pan mówi, że nie na sprzedaż.
Dwie koperty za wszystko, co pani ma, to jest aktualne.
Jedną chcę kupić. Tego nie ruszam.
Czyli 22 pani kupi.
No stąd 21 co jest? Nie na sprzedaż? Była na sprzedaż.
Ale jest droga.
No ale 6 tysięcy to za mało za nią.
Za mało.
Mhm.
Bo ja mówiłem, że mam same dobre koperty, prawda?
Niech będzie 22.
6 tysięcy.
No dobra.
Poproszę. 22 jest pani, proszę bardzo.
Zaglądamy.
Kupiła pani ode mnie za 6 tysięcy, tak?
Tak. Kupiłam za 6 tysięcy.
Proszę bardzo.
3 tysiące.
Dobra koperta, prawda?
No, to już jest totalny blef.
Nie chowajmy już, żeby to wszyscy widzieli. Troszkę pani przepłaciła, no ale co to jest dla pani, prawda?
No tak, to jest dla mnie.
Ma pani teraz 13 tysięcy.
Tak.
A ja mam kopertę 21.
Ja już jej nie kupię.
I to jest błąd.
Wie pan, jak się raz poślizgnę, drugi raz zakładam z metalem pod butem,
Ostatni raz proponuję.
a ja nie chcę.
Mogę sprzedać kopertę 21 za wszystko, co pani ma.
Nie, a ja nie chcę. Ja nie chcę. Po co mnie pan tutaj wpuścił w maliny? Tak to byśmy mogli jeszcze sobie tu pograć o tą kopertę, a tak to nie chcę.
Powiem pani, bo proponowałem przecież dwie naraz, prawda? W pakiecie. A pani nie chciała.
I?
A liczyłem na to.
Tak? I że sobie wezmę tamtą. Nie, ale to za wszystko to nie sprzedam. Nie, myślę, że tak zostanę. To jest bardzo satysfakcjonująca dla mnie w tym momencie kwota.
To jest zabawa.
Bardzo się cieszę. Świetna zabawa.
To co, niszczymy 21?
Niszczymy 21. I nie zaglądam.
Proszę bardzo. Nie zaglądamy?
Nie zaglądam. Nie chcę.
No dobrze, to do niszczarki. Pani gra w końcu.
Tak jest.
Proszę.
Super.
Pani Renato, gratuluję. Wygrała pani 13 tysięcy złotych w naszej grze w ciemno.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jest czym wracać do Kielc.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Zapraszam do Kielc. Do widzenia.
Dziękuję pani.
Gdybym trochę więcej psychologii niż faktycznie gdzieś tam po szkołach, ileś tam godzin tygodniowo, być może bym go rozgryzła. Pracowałam nad nim naprawdę wiele programów, ale ciężko jest, ciężko jest.
Gra w ciemno czeka również na Państwa. SMS o treści start pod numer 75 550. Do zobaczenia w następnym programie. Dziękuję panu również. Jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.